Transfer danych Mentzena do nowej partii zakończony sukcesem. Oczekuję dalszych wytycznych.
Spokojnie, na rozkazy jeszcze przyjdzie pora. Najpierw mamy mały rytuał do odhaczenia. Zawsze po takich dzikich akcjach napawamy się tym, jak nam wzrosło poparcie.
Co tu się właśnie od Janie Pawliło? Wszyscy wyborcy konfy przerzucili się na PiS.
Elektorat prawicowy, proszę szanownego prezesa, to pospolite barany, ale barany o tyle mądrzejsze, że instynktownie lgną do silnej jednostki, do lwa. Takiego jak, dajmy na to, toruński ojciec dyrektor. A pana, proszę wybaczyć, należałoby raczej sklasyfikować jako skomlącą ciłałę.
Janusz, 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 czekaj, co ty tu robisz? Mieliśmy umowę, siedzisz w piwnicy.
Janusz, słuchaj prezesa, a kysz, pójdziesz ty!
Panowie, ale mam pomysła. A jakby tak podebrać prawicowy elektorat ojcu dyrektorowi? Jak przekonamy jego owieczki, że jest nowy pasterz w mieście, to pójdą za nim wszędzie.
Kwachu ma rację. Zajmijmy się lwem z Torunia, a cała trzódka będzie nasza. Rozpoczynamy operację Moherowy Grzmot.